Hej, dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny film. E, witam się z Wami dzisiaj z mojej kuchni, z mojego takiego azylu domowego. To jest takie moje ulubione miejsce, gdzie często uciekam i nie ukrywam, że dużo spędzam tutaj czasu, dlatego że po prostu e, lubię coś tam pichcić, lubię coś tam e, gotować. I dzisiaj postanowiłam pokazać Wam moje takie e, ulubione sposoby na to, aby ułatwić sobie tutaj to funkcjonowanie w kuchni, e, ułatwić sobie gotowanie, ułatwić sobie przyrządzanie tego jedzenia, ułatwić sobie przechowywanie e, wszystkich produktów. Także jeśli macie ochotę, jesteście ciekawi, to oczywiście zapraszam na dalszą część filmu. Ok, zaczniemy od pierwszej wskazówki, pierwszego tipu, który my bardzo często stosujemy u nas w domu. U nas w domu bardzo lubimy awokado, ale często właśnie się tak zdarza, że na przykład Antek bierze awokado do szkoły i potrzebuje tylko połowy tego awokado, a tej drugiej połówki nie bardzo e, ma kto zjeść, bo na przykład nikt nie ma ochoty na to awokado. I często zdarzało się tak, że po prostu ta jedna połówka zostawała i w ciągu pół dnia po prostu ona czarniała i już e, ja osobiście nie lubiałam jeść takiego awokado, ale ostatnio właśnie odkryłam, że wystarczy, że połówkę awokado z pestką włożymy do zimnej wody, do miseczki, do zimnej wody, przykryjemy, włożymy do lodówki i uwierzcie mi, takie awokado nawet po dwóch dniach w lodówce będzie wyglądało świeżo, zielono, nie będzie ani kawałka czarnego. Także myślę, że taki sposób, takie przechowywanie awokado przyda się niejednej z Was, nie jednemu z Was. Jeśli jesteśmy już przy awokado, to też ostatnio wynalazłam gdzieś na TikToku chyba sposób, jak pozbyć się pestki z tej jednej połówki awokado, bo nie ukrywam, że już nieraz ciachłam się nożem, jak chciałam, wiecie, wbić nóż w pestkę i po prostu zamiast w pestkę niechcący uderzyłam się w dłoń. I tak samo jak nasz Antek bardzo lubi pomagać w kuchni i też już rwie się do tego, żeby wbijać tego noża w pestkę, ale ostatnio jak zobaczyłam ten sposób nowy na wypchnięcie tej pestki z awokado, byłam po prostu w szoku, że jak łatwo można tą pestkę z awokado wyjąć i zaraz właśnie tutaj zobaczycie na przebitkach, że wystarczy przekroić awokado na pół i po prostu wypchnąć pal- palcami pestkę bez żadnego noża, bez skaleczeń, także myślę, że taki, taka wskazówka też Wam się przyda. Kolejna wskazówka będzie miała za zadanie ograniczyć kipienie e, wody, jeśli gotujemy makaron albo ryż, albo jakieś warzywa. U mnie, uwierzcie mi, często się to zdarza, bo ja chcę mieć zawsze wszystko szybko, także włączam zawsze na największy gaz i ta woda po prostu, wiecie, buzuje i nagle zalewa mi całą kuchenkę. I ostatnio właśnie odkryłam, że jeśli woda zaczyna nam się gotować, wystarczy do niej dodać jedną kostkę lodu i uwierzcie mi, cała woda się uspokaja, nadal się gotuje, ale nic już nam nie kipi i makaron czy ryż nadal mogą się spokojnie gotować. Kolejnymi takimi moimi ulepszaczami tutaj w kuchni będą takie mierniki do odmierzania na przykład mąki, makaronów, ryżu. Tutaj ta miarka, każda ma miarkę kubka, pół kubka, jedną czwarte, jedną czwartą kubka i jeszcze miałam chyba jeszcze mniejszą, taką, że jest na jedną dużą łyżkę. I uwierzcie mi, że jak na przykład robię sobie owsiankę, to ja już wiem, której miarki użyć, ile sobie nasypać płatek owsianych, ile wlać mleka, tak żeby ta jedna porcja była wystarczająca dla mnie, żeby nic mi nie zostało, oczywiście nic nie zabrakło, żeby po prostu było idealnie. I tak samo jak na przykład gotuję dla chłopców makaron czy ryż dla nas, to już mam takie swoje miarki, które sobie odmierzam, wiem już, ile tego mam nasypać, żeby dla całej rodziny wystarczyło, czy nawet dla chłopców, tylko żeby wystarczyło, żeby nie zabrakło, żeby później nie zostało tego za dużo. Także te miarki Wam serdecznie też polecam sobie zakupić. Skoro jesteśmy już przy gadżetach, to mam dla Was kolejne dwa gadżety, które ułatwią nam utrzymać w czystości nasze blachy, nasze tostery, <laughs> bo nie ukrywam, u nas często się tak zdarzało, że jak chłopcy na, na przykład chcieli jakiegoś tosta albo takiego sandwicha z serem na ciepło, no to później ten czyszczenie tego grilla czy tostera naprawdę długo później trwało, a tego właśnie nie lubię. I żeby uniknąć takiego czyszczenia, warto sobie zakupić takie woreczki, które, do których po prostu wkładacie sobie kanapkę, wkładacie bezpośrednio to do tostera i nic Wam się nie wylewa, żaden ser, nie zostają żadne okruszki w tosterze. Wszystko jest szybko i później nie trzeba tych dodatkowych jakby narzędzi, urządzeń czyścić. A kolejną rzeczą, która jakby zaoszczędzi zużycie folii aluminiowej, którą zazwyczaj ja nakładam na blachę, jak na przykład robię ciasteczka albo jak robię pizzę w piekarniku, to ja ostatnio odkryłam taki podkład właśnie do używania w piekarniku. Rozkładamy sobie to na blaszce i na tym naprawdę wszystko możecie sobie piec w piekarniku. Później tylko myjecie, myjecie to wodą w kranie, pod bieżącą wodą i wszystko naprawdę schodzi. I taki jeden podkład naprawdę wystarczy Wam na dwa, nawet trzy miesiące, jeśli oczywiście będziecie o niego dbać. Także te dwie rzeczy naprawdę gorąco Wam polecam.
Kolejny sposób na ułatwienie sobie życia w kuchni, ułatwianie przechowywania różnego rodzaju produktów. Będą to oczywiście woreczki foliowe, takie zamykane na zatrzask. I ja wiem, że takich woreczków powinno, powinno się ograniczyć używanie takich woreczków, no ale nie oszukujmy się, czasami jeśli potrzebujemy coś zamrozić, na przykład jakieś owoce albo wędliny, coś, co no jednak musi być w tym woreczku, no to po prostu my używamy tych woreczków, ale jeśli na przykład macie taki duży woreczek, to niekoniecznie musicie kupować kolejne małe woreczki, tylko teraz uważajcie, wszystko Wam pokażę na filmie obok, bo tutaj trzeba być ostrożnym. Wystarczy, że mamy taki duży woreczek, nagrzejemy nóż, bardzo nagrzejemy nóż, nie do czerwoności, ale musi być bardzo nagrzany i po prostu na jakiejś drewnianej tacce wystarczy, że przekroimy ten woreczek tym nożem i z jednego woreczka zrobią nam się dwa małe woreczki, które możemy użyć do jakichś małych e, produktów, które musimy sobie zamrozić. Więc myślę, że też taka oszczędność produktu e, Wam się w kuchni e, przyda. Kolejną rzeczą będzie znowu ograniczenie produktów, ograniczenie e, niepotrzebnych e, produktów tutaj u nas w kuchni. Ja nie ukrywam, że ja kiedyś bardzo, bardzo dużo używałam ręczników papierowych do wszystkiego, do wycierania zlewu, do wycierania blatów, no po prostu do wszystkiego, bo zawsze ten ręcznik papierowy miałam pod ręką, tam nawet widać, nie widać, tam stoi sobie koło zlewu i ja go zawsze miałam pod ręką. I postanowiłam jednego razu, że nie, że dość, dość tego ręczniku papierowego, stoi tam jeszcze, ale naprawdę stoi w takich e, wyjątkowych sytuacjach, jak na przykład rozleje się coś nagle na podłodze dzieciom, albo trzeba gdzieś nagle szybko wytrzeć coś, ale ostatnio kupiłam sobie taki pojemnik w sklepie, powiesiłam go sobie na drzwiczkach, które mamy zaraz pod zlewem i tam sobie poukładałam wszystkie swoje ściereczki i teraz za każdym razem, kiedy potrzebuję jakiejś ściereczki świeżej, to sobie wyciągam taką ściereczkę z tego mojego pojemnika i mam to wszystko pod ręką. Jak jedna jest już brudna, nie nadaje się do wycierania, wrzucam ją sobie do pralki, wymieniam sobie na świeżą ściereczkę i takim oto sposobem ograniczyłam, uwierzcie mi, bardzo ograniczyłam zużycie tych ręczników papierowych, bo ja kiedyś je kupowałam tygodniowo, takie cztery duże rolki zużywałam, teraz zużywam tylko jedną. Także jestem mega dumna z siebie, bo uwierzcie mi, takie ograniczenie zużycia papierów niepotrzebnych bardzo nam się przyda i oczywiście oszczędność pieniędzy i nie zanieczyszczamy naszego środowiska niepotrzebnie. Kolejna wskazówka, kolejna podpowiedź przyda Wam się do śniadań, które często chcielibyśmy zjeść na gorąco, ale są one na przykład za gorące dla naszych dzieci, żeby je zjadły. I takim prostym sposobem na ostudzenie na przykład owsianki albo kiślu, który na przykład dzieci lubią zjeść na lunch, będą mrożone owoce. Ja często jak robię Antkowi właśnie owsiankę, to ona jest po prostu dla niego za gorąca, a on już chce ją zjeść, to po prostu dodaję do tej owsianki mrożone maliny albo mrożone jagody i to wszystko wrzucam właśnie do tej jego owsianki. Wymieszam wszystko i naprawdę ta owsianka jest dużo szybciej chłodna, ale jest znowu nie jest zimna, tylko jest taka gotowa już do zjedzenia. Także myślę, że taki sposób, tak samo jak z kiślem, jak dzieci widzą kisiel, to po prostu chcą go od razu zjeść, ale nie ukrywajmy, że trzeba chwilę czekać, żeby ten kisiel trochę ostygnął, a jak wrzucimy sobie do niego owoce mrożone, to po prostu szybko robi się chłodny i dzieci są szczęśliwe i mama szczęśliwa, bo nie musi się denerwować i chuchać i dmuchać, żeby ten kisiel zrobił się chłodny. Jeśli jesteśmy już przy dzieciach i przy owocach, to lato to jest taki okres, kiedy nasze dzieci oczywiście cały czas jedzą te owoce, truskawki, jagody, to jest po prostu u nas na porządku dziennym i nie ukrywam, że przez te owoce y, najczęściej ubrania po prostu y, są y, poplamione i nie nadają się y, do niczego. I właśnie ostatnio odkryłam sposób, jak tych plam się pozbyć. Y, wystarczy, że taką plamę zalejemy wrzątkiem, gorącą wodą i ta plama po prostu w jakiś magiczny sposób znika z ubrania. Ale też warto pamiętać o tym, że taką świeżą plamę warto właśnie zalać wodą natychmiast, żeby nie czekać do następnego prania albo dwa trzy dni, bo ta plama po prostu może nie zejść. Także jeśli będziecie mieli szansę, jak dziecko, dziecko ubrudzi się w domu na przykład jakimś owocem, to warto tą plamę zalać natychmiast gorącą wodą i uwierzcie mi, ta plama w jakże magiczny sposób zniknie z ubrania naszego dziecka. Kolejny sposób przyda się osobom, które posiadają w swojej kuchni taką srebrną kuchenkę, jak my tutaj, tutaj mamy za sobą. Zawsze ja chcę, żeby ta kuchenka, wiecie, błyszczała i żeby była lśniąca, czysta. I najprostszym sposobem, aby sprawić, żeby ta kuchenka właśnie tak lśniła, to jest oczywiście umycie jej, a później wystarczy, że właśnie weźmiemy taki ręcznik, suchy ręcznik papierowy, kroplę lub dwie płynu do naczyń i wystarczy, że sobie rozsmarujemy taki płyn po naszej kuchence i uwierzcie mi, będzie lśniło, że będziecie mogły się lub wasi mężowie przejrzeć w takiej kuchence.
Kolejny sposób na ułatwienie sobie y, życia y, to będzie na gorące dni, które mam nadzieję już niedługo do nas przyjdą, bo nie ukrywam, że u nas y, pogoda iście jesienna, ale mamy nadzieję, trzymam kciuki, że to słoneczko już niedługo do nas wróci. To na takie gorące dni polecam Wam mrożoną kawę. I teraz tak, ja odkryłam dwa sposoby, jak sobie taką mrożoną kawę zrobić. Pierwszy to normalnie zaparzyć sobie kawę, poczekać, aż ona sobie ostygnie, nalać ją do takich kubełków, jak robimy sobie kostki lodu, włożyć ten pojemnik do zamrażarki, poczekać, aż taka kawa nam się zamrozi w tych pojemnikach na kostki lodu i później wystarczy, że sobie wlejemy do kubka zimne mleko, jeśli pijemy kawę z, z mlekiem, i do tego dołożymy kostki lodu i po prostu kawa będzie przepyszna. I warto też pamiętać, że taką kawę do mrożenia kostek lodu warto zrobić mocniejszą, nawet dwa razy mocniejszą jak taką, którą zazwyczaj pijecie, bo tych kostek lodu wiadomo nie wrzucimy tyle, ile byśmy chcieli normalnej kawy. Także to jest pierwszy sposób. A kolejny sposób na przygotowanie takiej mrożonej kawy już będzie troszkę wymagał od nas pracy. Potrzebujemy do tego e, kawę sypaną i zimną wodę. I teraz proporcje są takie, że na jeden kubek kawy, czyli jak na przykład e, ja mam tutaj swoje te takie kubeczki, czyli na jeden taki kubek kawy sypanej e, potrzebujemy siedem kubków takich samych zimnej wody. I teraz kawę sobie wysypujemy do jakiegoś dużego naczynia, zalewamy tą kawę tymi siedmioma kubkami zimnej wody i wstawiamy to wszystko do lodówki na dwanaście godzin. Po tym czasie musimy przelać kawę, e, najlepiej przez coś takiego e, a la gazę, albo ja ostatnio właśnie używałam pieluchy, i żeby to po prostu tak się pomału sączyło, żeby nie mieć fusów w tej naszej kawie. I kawa naprawdę smakuje inaczej. Taka kawa parzona na zimno smakuje zupełnie inaczej, bo ona nie jest taka kwaśna i no jak spróbujecie, to naprawdę stwierdzicie, że taka kawa parzona na zimno jest zupełnie inna w smaku. Także taki sposób na mrożoną kawę też Wam serdecznie polecam, bo u nas, uwierzcie mi, ta kawa schodzi dużo szybciej i jest pita dużo więcej niż taka kawa parzona na gorąco, zwłaszcza w takie ciepłe dni. I w taki sam sposób możemy również przygotować herbatę. Taką zwykłą torebkę z herbatą zalewamy zimną wodą, odstawiamy do lodówki na dwanaście godzin, na wystarczy czasami pół dnia, zależy jaką mocną chcecie herbatę. Później do takiej herbaty wystarczy, że dorzuci, dorzucicie sobie owoce, które lubicie, na przykład cytrynę, miętę, truskawkę. I uwierzcie mi, taka mrożona e, herbata na takie e, ciepłe dni, które oczywiście mam nadzieję, że nas <laughs> przyjdą, E, sprawi, że nasz organizm dużo szybciej się ochłodzi, więc jeśli nie lubicie kawy, polecam też zrobić sobie, spróbować zrobić sobie taką herbatę mrożoną. U nas bardzo często robimy sobie taką zieloną herbatę właśnie parzoną na zimno. Zalewamy torebkę zielonej herbaty zimną wodą, wstawiamy do lodówki na noc i rano już ta herbata jest gotowa. I tak samo taka herbata smakuje zupełnie inaczej jak taka herbata zielona parzona na gorąco. <laughs> Myślę, że na dzisiaj wystarczy, bo uwierzcie mi, takich sposobów ja mam mnóstwo i mogłabym tutaj o nich mówić i mówić i naprawdę ten film trwałby za długo. Także ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Dajcie znać, jeśli sprawdzicie u siebie jakiś sposób. Dajcie znać, czy Wam się sprawdzi. Będę Wam bardzo wdzięczna za wszystkie komentarze, za, za wszystkie polubienia filmu. Także ja już uciekam. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pa!